Cześć, witajcie serdecznie na kanale 70mai. Dzisiaj będzie odcinek o tym, jak połączyć kamerę T400, czyli naszą kamerę trzykanałową, z aplikacją 70mai w telefonie. Serdecznie zapraszam, pamiętajcie o łapie w górze. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzu, a jeśli chcecie więcej takich filmów, zasubskrybujcie nasz kanał. Pierwsze, co musimy zrobić, to oczywiście zainstalować aplikację 70mai, ściągnąć ją z oficjalnego sklepu, albo App Store, albo Google. Pierwsze, co robimy, instalujemy naszą aplikację, zakładamy konto, następnie uruchamiamy naszą kamerę, wchodzimy w menu, ustawiamy sobie język, wkładamy kartę pamięci, pamiętajcie tylko dobrej jakości karty, ustawiać czasu teraz nie musimy, połączymy się z aplikacją, będzie można zrobić to automatycznie, sobie synchronizować, czyli przeklikujemy i teraz
Aplikację, by dostosować czas.
kamera właśnie nam powiedziała, co należy zrobić. Uruchamiamy naszą aplikację. Odkładamy sobie kamerę, ponieważ będzie nam niepotrzebna. Ona już co prawda pewnie będzie wisieć u Was na szybie, ale ja proponuję, żebyście sobie w domu wykonali takie pierwsze połączenie, zobaczyli, jak ta kamera działa, jak to wszystko wygląda. Klikamy dodaj urządzenie i na kamerze zostaliśmy poproszeni o to, aby zautoryzować połączenie. Klikamy przycisk na dole. Mamy informację, że jesteśmy połączeni z kamerą. Pyta nas, czy chcemy się połączyć przez Wi-Fi. Klikamy przyłącz się. W przypadku iPhone'ów czasami może być też sytuacja w przypadku Androidów, że poprosi nas o przejście do Wi-Fi. Wtedy przechodzimy do tej sieci Wi-Fi, szukamy sieć o tej nazwie. Jakby zapytało nas o hasło, to wchodzimy wtedy w ustawienia systemu, ustawienia Wi-Fi, hotspot Wi-Fi. Mamy nazwę naszej sieci, mamy hasło do hotspota. Klikamy przyłącz. I zobaczcie, nic nie musimy robić, ponieważ kamera sama się połączyła z aplikacją. Teraz z poziomu aplikacji możemy zmienić ustawienia, bo tutaj mamy wszystkie ustawienia, te, które możemy zmieniać również w kamerze. Ja synchronizuję sobie czas, tak jak Wam pokazywałem wcześniej. Można to zrobić ręcznie, można to zrobić automatycznie. Po GPS-ie wtedy będzie się nam ustawiał ten czas. Wybieramy sobie tylko naszą strefę. No i już mamy synchronizację zrobioną. Możemy tutaj z poziomu aplikacji również wejść do albumu, zobaczyć nasze nagrania. Nagrania są pogrupowane, mamy wszystkie wideo z kamery przedniej, z kamery wewnętrznej albo z kamery tylnej. Także możemy tutaj sobie to obejrzeć wygodnie. Te nagrania możemy również zobaczyć na osi czasu, wygodnie sobie przewijając. Tutaj mamy pogrupowane, są to nagrania w pętli, sytuacja krytyczna, nadzór parkowania albo wideo poklatkowe. Więc możemy łatwo zobaczyć, co, gdzie, kiedy było nagrywane. Tutaj akurat była nagrywana fotografia poklatkowa. Następnie było zwykłe nagranie. Mamy to też w kategoriach, tak żebyśmy wygodnie mogli to odnaleźć, nie musieli tego szukać.
Tym przełączamy kamerę przód, kamerę tył albo kamerę wewnętrzną. No i słuchajcie, to tak naprawdę tyle. Jak widzieliście przed chwilą, połączenie z naszą aplikacją jest banalnie proste. Później za każdym razem wyskakuje nam taka informacja, czy chcemy się połączyć. Możemy kliknąć OK i jesteśmy połączeni. Pamiętajcie, jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzu, zostawcie też łapę w górę, jeśli wam się podobało. No a jak zasubskrybujecie nasz kanał, to nie przegapicie kolejnego odcinka, między innymi o tym, jak zaktualizować taką kamerę, albo jak używać jej, bo będziemy później przechodzić przez całe menu. Serdecznie zapraszam do subskrypcji i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie!